Nie dam rady tego wykopać. Muszę męża i syna do tego zatrudnić. Sama nie dam rady. Nie dam. Nie dam rady. To jest za ciężko. Wolę robić kompozycję. Trochę się zdenerwowałam na te trawy, bo myślałam, że będzie lżej. Myślałam, że będzie lżej. Ale on tak wrosły, że muszę te ceglane krawężniki normalnie wyrwać. Bo one w krawężnikach już są w-, w-, wrośnięte. No i tak po prostu poproszę męża z synem. Oni w dwóch to na dwa szpadle może szybciej to zrobią. Aczkolwiek pewnie nie mają mąż cały czas pracy, syn w szkole, więc pewnie to będą też robić w tym samym czasie, co ja bym pewnie zrobiła, ale, ale ja się po prostu już nie będę szarpać, mam dużo pracy teraz przed wszystkimi świętymi. A propos wszystkich świętych, zadzwoniła wczoraj do mnie taka pani, pani chyba Alicja, muszę sprawdzić. Więc, no i prosiła mnie, że ona się nie może zdecydować, bo wszystkie filmiki się tak podobają, wszystkie kompozycje, które robię, są tak piękne, że... Kurczę, komar? Że po prostu jej się to tak bardzo podoba, że stwierdziła, że ona się nie zdecyduje, żebym coś fajnego zrobiła. Yy, dała mi tam trzy podpowiedzi takie, <clears throat> żeby fajną kompozycję jakąś na wianku, żeby była trwała bez suszonych rzeczy. Yy, mogą być ewentualnie jakieś gałęzie. No i z czerwonych róż, i żeby była niedroga. No i tak. Efektowna, niedroga i trwała. Tu mam wyzwanie jeszcze na wianku. Czerwone róże, gałęzie. Co tu zrobić? Co tu zrobić? Więc zapraszam Was do pracowni. Coś wymyślimy. Chodźcie. No i witajcie moi kochani na moim kanale Siedlisko Drzewo, z tej strony Teresa Firkowska. I moi kochani, robię dla pani Alicji wianek z malutkim wazonikiem. Ma być niedrogo, efektownie i po prostu trwałe. Tani, efektowny i trwały. Czyli tak, jakieś gałęzie. Na wianek obtoczę e, zieloną flizeliną i jutą. I dorzucę do tego kompletu taki oto zestaw kwiatów, bo pani Alicja mówiła coś o różach. E, bordowo, czerwono, czerwono, tak żeby tak właśnie na bliskich e, grobie ładnie długo leżały taki, taki komplet. Więc działam, owijam sobie do połowy jutą i do połowy hmm, Fizeliną zieloną. A co będę tworzyć? Oglądajcie, a zobaczycie. Na pewno Was zaskoczy. I panią Alicję również. Działam. Flizelinę składam na pół i owijam szpi, pi, szpi, pi, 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 pi. E, przy, mm, czepiam flizelinę szpikulcami z drucików. Więc e, pierwsze co? Patrzę, czy nie, nie widać już. Na pół wystarczy. Robię małe haczyki z drucika. Idę po grubszy. Mam taki drucik grubszy trochę i będę robić takie haczyki. I będę gdzieniegdzie właśnie zaczepiać sobie tymi drucikami. I kleić oczywiście. I teraz jeszcze dołożę trochę juty. Może nie do końca pół, ale tak jedną trzecią, jedną czwartą. Zobaczę, jak wyjdzie. No i mam taką oto, yy, taki oto wianek, częściowo w jucie. Miałam zrobić pół na pół, ale mm, stwierdziłam, że chyba nie, bo tutaj chcę jednak w większości zrobić gałęzie z jakimiś yy, jeszcze fajnymi tymi kwiatami, które wybrałam i by mi trochę tutaj juty za dużo było. Yy, a brązów też jeszcze właśnie przy gałęziach dojdzie. Więc to będzie taka juta dekoracyjna tylko.
A większość rzeczy będzie się działo na tej zielonej flizelinie, więc wianek mam czterdziestkę piątkę. Stwierdziłam, że czterdziestka może być trochę za mała, więc czterdziestkę piątkę. I tutaj w tym momencie zaraz gdzieś, z, tak, w tej, tak, tutaj gdzieś zaczynam upinać gałęzie na moim wianku, więc działam. Jak to upiąć? Jak to upiąć? Nie mam pojęcia. Może serduszko? O! Zrobię serduszko. A niech pani Alicja się cieszy. Czyli tak jakoś wbić trzeba by było. Mhm. Wbijamy. Czyli jakbym tutaj to tak upięła. Tak, tak, tak. To jeszcze za duże. To gdzieś tu. <laughs> Niezła jestem. Wianki są fajne, bo są właśnie słomiane. Ale mieć trzeba krzepę. Ale nie mam krzepy do wykopywania traw. <laughs> Mam krzepę za to do robienia z krzaków. A, no będzie czad, już mam wizję. Zróbmy sobie haczyk. Taki haczyk pro forma. A, niech przytrzyma trochę. Jest, widzę to, widzę. Tak. O to chodzi. O to właśnie chodzi. Dobra, drugiej na razie zostawię. Drugą część, drugą część. Tak. Idź jakoś. Uwaga! Dobra, jest. O! I tutaj zróbmy tak, żeby nie była za wielka. O tak. O, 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 to sztucznie idziesz. Trzymaj się tylko jeszcze chwilę. Aż cię przypnę. Na razie sobie.
Zobaczcie. To jest moja konstrukcja serca na wianku. I zaraz dorzucę tutaj piękne róże z daliami. I to będzie piękna kompozycja serca na wianku. Zapraszam do działania, tworzenia. Oczywiście, jak chcecie, takie serce jeszcze dla Was wyjątkowo zrobię, więc zamawiajcie. Dorzucę kilka listków, żeby zrobić podkład, bo ma być trwałe. Hmm. Myślę, że wkleję tutaj kawałek styropianu. I na tym będę upinać wszystkie moje sztuczne. Mhm.
Spójrzcie, moi kochani. Widzicie to? Takie oto serce na wianku. Pięknie e, wychodzące z wianka i płożące się na pomnik. Zobaczcie. Takie oto serduszko na wianku. Robię jeszcze do tego w komplecie małe, e, mały wazonik, więc jeszcze działa. Do wazonika tylko wsadzę mm, uformowane gałązki do styropianu i tutaj taką małą kuleczkę zrobię z kwiatków.
No i spójrzcie, moi kochani, jak się Wam podoba taki oto komplet na wianku i z wazonikiem Na pomnik z czerwonych róż i z dalii. Spójrzcie, czyż nie piękny? Więc ja już na dzień dzisiejszy dziękuję bardzo za wspieranie, za polubianie i oczywiście za subskrypcję. Przepraszam z całego serca, że nie odpisuję na komentarze, ale jestem w ferworze e, tutaj działań twórczych. E, cały czas tworzę dla Was, tutaj już zamówienia realizuję i filmiki dla Was nakręcam i też re-, relaksuję się trochę w ogrodzie. E, od czasu do czasu wyskakuję z pracowni, coś pograbię, coś pokoszę. <laughs> No i tak naprawdę padam, padam e, na twarz, że tak powiem, wieczorem i już nie mam siły na odpisywanie komentarzy, ale w listopadzie obiecuję, że wszystko nadrabię. Więc z całego serca dziękuję za wspieranie, za polubianie i oczywiście za subskrypcję. Mogę zrobić wyjątek, jak ktoś chce taki komplet yy, jeszcze zamówić, to mogę przyjmować takie zamówienia, bo no to są takie właśnie piękne, proste, yy, efektowne. Więc na Siedlisko Drzewo proszę pisać maila, odpisuję. Także dziękuję. My się w kolejnej realizacji. Do zobaczenia. Pa!